Witajcie na kanale Boskiego Hobbysty, ja jestem Jakub, a dziś pierwszy odcinek z serii numizmatycznej. Jak obiecałem, będzie tylko jeden odcinek o 5-złotówkach, gdyż mam ich niewiele. Jak teraz sprawdziłem, dokładnie są trzy monety, dwie monety są podwójne. Dokładniej mam 25 lat wolności, które zostało wydane jako pierwsze 22 kwietnia 2014 roku. Później jest Zamek Królewski w Warszawie, który został wydany 7 listopada 2014 roku. I tą monetę, którą już znacie, Kanał Bydgoski z 22 kwietnia 2015 roku. Są to monety okolicznościowe 5-złotowe. Wszystkie są wykonane z tych samych materiałów, to znaczy pierścień został wykonany z materiału, którego nie znam, jest to MN25, nie wiem, być może jest to jakaś mieszanka mennicza. Natomiast rdzeń, czyli środek tych monet, został zrobiony z miedzio, glinu, niklu. Nie znam dokładnie tej mieszanki i wiem, z jakich pierwiastków jest to zrobione. Nie mam pojęcia, w jakich ilościach, w jakich składnikach. No i co? Nakład każdej z tych monet jest ponad milionowy. Zdziwiłem się, ponieważ monety dwuzłotowe, czyli teoretycznie te tańsze, zostały wykonane maksymalnie w nakładach milionowych, a przynajmniej te z ostatniego okresu, czyli z roku 2013 bodajże, już w 2014 monet tych nie produkowano. No i co, po kolei mamy tutaj monetę 5-złotową 25 lat wolności. Tak wygląda. Mamy dwa palce w symbol Wiktorii na tle Polski, na tle mapy Polski. A jest ładny napis 25 lat wolności i z tej strony to wszystko. Z drugiej strony jak zwykle mamy orzełka, rok produkcji, czyli 2014, oznaczenie wartości 5 zł i napis Rzeczpospolita Polska i złotych 5. Ta moneta wszystko. Widzicie zapewne jej połysk, jest to moneta nowa. Dlaczego mam je na chusteczce? Gdyż jeszcze nie uporządkowałem wszystkich dwójek i po prostu one będą ułożone na samym końcu klasera, dlatego na razie są one w chusteczce, dlatego żeby się nie zniszczyły, jak wiecie, a może i nie, każda moneta, która ma mieć jakąś wartość, ma stanowić dla nas wartość, to nie może być zniszczona, gdyż po prostu traci dużo na wartości i zaniża nawet, może zaniżyć nam wartość całej kolekcji, dlatego warto dbać o takie monety. Nie są to zwykłe monety, które możemy po prostu wrzucić do portfela i gdzieś tam będą się obijać o inne zwykłe monety. Przejdźmy dalej. Znaczy, jeszcze wracając do monety 25 lat wolności, została ona wydana z chyba rekordowym nakładem około 1,5 miliona. No, jej średnica, jak każdej monety 5-złotowej, to 24 mm, a masa to 6,54 grama, czyli dosyć sporo, a nakład był prawdopodobnie taki duży ze względu właśnie na tą rocznicę, która jest ważna dosyć dla Polski. Przechodząc do następnej monety, czyli Zamku Królewskiego w Warszawie. Mam dwa Zamki Królewskie w Warszawie. To są te monety. Nie wiem, czy widać na kamerze dokładnie. Jedna moneta jest tak jakby mniej zniszczona. Nie wiem, z czego to wynika. Obydwie były przechowane w tym samym miejscu. Prawa jest trochę, ma trochę mniejszy połysk i nie wiem, z czego to wynika. Być może na początku była przyniesiona przez kogoś innego. Wiem, że te dwie monety, te monety, które mam podwójnie, jedną przynosiłem ja, a jedną przynosiła moja mama i zapewne mama wsadziła je po prostu do zwykłych monet, dlatego się trochę poobijała, a ja przyniosłem ją po prostu osobno w kieszeni miałem i jest po prostu niezniszczona, dlatego ta ma dla mnie większą wartość, a ta już trochę mniejszą. Co do dokładnych informacji o monecie, została wykonana dokładnie z tych samych dwóch stopów, co poprzednia moneta. Nakład jest trochę mniejszy już, o 0,3 miliona, czyli dokładnie 1,2 miliona zostały wyprodukowane. Data to 7 listopada 2014 roku. Masa jest dokładnie ta sama, średnica też, czyli mam dwie takie monety. Ta jest dla mnie bardziej wartościowa. Ona znajdzie się w moim klaserze. Co dalej? Mamy jeszcze kanał bydgoski, który już znacie z drapingów. Jest to ta moneta, którą drapałem. Jak widzicie, jest mocno zniszczona, nie świeci się tak we flashu jak reszta.
Porównamy ją z nową, niezniszczoną. Od razu widać różnicę. Nie ma tego połysku. I ta moneta straciła już bardzo wiele na wartości, jednakże mogłem sobie na to pozwolić, gdyż miałem dwie takie monety i byłem tego świadomy i pewny. Nakład też był mniejszy, był 1,2 miliona, zatem taki sam jak Zamku Królewskiego w Warszawie. Data wydania to jest dokładnie rok po monecie 25 lat wolności, czyli 22 kwietnia 2015 roku. Ta kolekcja monet jest dla mnie zakończona, znaczy dla mnie, ja nie będę zbierał już 5-złotowych monet, jest to dla mnie nieopłacalne, gdyż żeby wartościowo zebrać wszystkie monety, należy zacząć od początku, czyli od gdy Narodowy Bank Polski wydaje nową serię, to trzeba po prostu się spiąć i zacząć od początku i raczej nie wchodzić w połowie, tak jak ja to chciałem zrobić. No, po prostu się porwałem na te 5 złotówki, ale po prostu zdecydowałem, że jednak odpuszczę sobie. Dwójek mi parę brakuje, ale to będziemy opowiadać w innych filmikach. Zatem to były moje 5-złotowe monety. Zapraszam Was do kolekcjonowania, do oglądania serii numizmatycznej. Na pewno warto zbierać takie monety. Jest to dla nas pewna zabawa, a także zabezpieczenie pieniężne, które po prostu nie musimy wydawać wielu pieniędzy od razu, ani odkładać pieniędzy, które nas będą kusić, bo zapewne nikt o zdrowych zmysłach nie zapłaci taką monetą w sklepie, a gdy odkładamy pieniądze na konto, to po prostu te pieniądze zawsze wyparują w jakiś sposób. Nie wiem, czy te monety są odporne na inflację i deflację, ale mam nadzieję, że tak i że są naprawdę bezpiecznym źródłem zapasu pieniędzy w naszych portfelach. Dlatego już teraz zapraszam Was do być może rozpoczęcia zbierania takich kolekcji. No i co? Zapraszam Was do polajkowania tego filmu. Możecie komentować, a także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału po więcej takich filmików. Do zobaczenia, cześć!